Hej, witajcie w Minecrafcie, moim pierwszym odcinku w nowej serii Minecraft. Nie ma innego tytułu, po prostu Minecraft i tak, może najpierw nazwijmy nasz świat. Oczywiście tryb gry to jest przetrwanie. Świat nazywa się bardzo prosto, czyli Ewe Gra PC, to chyba każdy wie, jaka będzie nazwa, oczywiście taka. Tak, od razu mówię, ten kanał nie jest tylko dla Minecrafta, ale także dla innych gier, na przykład Simsów oraz całkiem innych gier. Ogólnie najpierw miało być Simsy, ale były jakieś problemy techniczne. Dlatego wybrałam na początek Minecrafta. Tak, odcinki będą się pojawiały codziennie, oprócz czwartków i środ, ale tak, czwartków i śród, o godzinie 17, ale także w różne ferie, wakacje, nawet w święta, chyba że będziecie poinformowani o tym, ale może się okazać tak, że będą odcinki troszeczkę później. I to chyba powinno być zrozumiałe, bo święta to jednak nie trzeba być zawsze punktualnym. Ale chciałabym, żeby po prostu w święta też mieliście co oglądać. Nie liczę od razu na 1000 subskrypcji, ale liczę na to, że chociaż ty albo wy mnie zasubskrybujecie i zaczniecie po prostu moją karierę na YouTube. Bardzo też proszę o łapki oraz o komentarze, co by chcieliście widzieć w następnym odcinku. Zaraz wam przedstawię moje plany, tylko tutaj wezmę trochę drewna. Chciałabym także powiedzieć, że nie jestem jakimś specjalistą od Minecrafta, bo może gram codziennie, ale nie wiem jeszcze wszystkiego. A więc jeżeli macie jakieś dla mnie rady lub coś w tym stylu, możecie zawsze do mnie napisać na komentarzu. Chętnie przeczytam i odpiszę, jeżeli będzie jakieś pytanie. Tak, w tym odcinku miałam plan, żeby zrobić dom. Jeżeli nam zdążymy, to może nawet zrobimy ogródek lub jaskinię. Jeżeli nie zdążymy w tym odcinku, to mam nadzieję, że mi napiszecie w komentarzu, co by chcieliście widzieć w następnym odcinku. Jeżeli nie, bo rozumiem to, że może na początku w ogóle nie być komentarzy, to tak rozumiem, to wtedy po prostu sama zdecyduję. Tak, co miałam jeszcze powiedzieć? Tak, chyba wszystko powiedziałam. Oprócz tego, że odcinki będą trwały od 10 do 20 minut, chociaż ten odcinek będzie trwał 15, nie jestem pewna, bo tutaj nie chciałam na początku robić za długiego odcinku, bo nie fajnie się ogląda odcinki, które trwają po 2-3 godziny.
Tak, coś jeszcze miałam powiedzieć? Chyba raczej nie. Tak, jeszcze jedna rzecz. Ogólnie w tej serii będziemy starali się głównie osiągnąć wszystkie tutaj osiągnięcia, których jest bardzo mało. Potem zaczniemy po prostu grać normalnie Minecrafta. Miałam jeszcze powiedzieć to, że ja nie gram na normalnym Minecrafcie, tylko gram Minecraftem w życiu. A więc tak. Jak na początku nie widzieliście tam, to to jest wersja 1.7.2. Będą na pewno będę zmieniała czasami wersję, żeby było troszeczkę ciekawiej, ale sądzę, że tak pierwsze te odcinki będą raczej z tej serii. Tak. Tutaj jeszcze trochę zbieram drewna i zaczniemy budować domek. Chciałam jeszcze powiedzieć, że nie będę, może czasem się zapomnę coś skomentować albo powiedzieć, bo tak jak już mówiłam, to jest mój pierwszy odcinek. I chyba będę czasem zapominała, bo jak ja gram normalnie sama, to nie komentuję wszystkiego, co mówię. A więc tak. Chciałabym zobaczyć, jak jest na górze, bo może zrobimy sobie domek na górze, żeby mieć widok. Pytanie, czy tam wejdziemy? Tak. Dobra. Jesteśmy już bardzo wysoko. Zaraz będziemy na górze. Jak słyszycie jakieś kroki, to pewnie moja siostra idzie właśnie do góry. Ktoś nie umie uszanować tego, że się nagrywa. Tak. Tak jak już mówiłam, to jest przetrwanie, więc tutaj jest możliwość, że zginiemy, a zostaniemy zabici przez potworów. I tak jak myślałam, będziemy mieli dom na górze, bo tam widać od razu wszystko wokoło. Tak, już mam 5 minut. Będę Was informowała co 5 minut, która jest godzina, czyli tak 5, 10, 15. I może się okazać, że nie będzie takiego odcinka, gdzie będzie równe 10 minut lub równe 15 minut, bo jeszcze będę dodawała malutkie intro. Tak, i chciałabym jeszcze powiedzieć, że co tydzień, w poniedziałki powinno być, pojawiały się ogłoszenia, jakie to znaczy codziennie będą, tylko jakie właśnie serie będą w dany dzień. I to taka właśnie taka informacja się pojawi, takie krótkie wideo, będziecie mogli sobie obejrzeć. Jeszcze by chciałam podziękować osobom, które ostatnim razem mnie zasubskrybowały, chociaż to nie był żaden filmik, tylko to był trailer, czyli zwiastun. Ale tak bardzo miło, że ktoś mnie tutaj zasubskrybował i dał mi łapkę w górę.
Tak. Ogólnie wolałam zrobić domek jednego koloru. Chciałam znaleźć jeszcze jedno takie drewno. O, tutaj są. Żeby nie było kolorowego domku. I tak, na początek będę robiłam niezbyt duży domek, tym bardziej, że już się ściemnia. Bo jak będę robiła duży domek od razu, to nie będę miała co tam chować. Naturalne jest, że będziemy mieli jaskinię, będziemy mieli na pewno ogród i będziemy chyba robili jakieś stado owiec, czy coś, jak to się tak nazywa. Ja będę starała się troszeczkę budować różne rzeczy, które na pewno inni youtuberzy nie budują na życie, jak grają. Czyli takie jakby udawane sklepiki, czy coś w tym stylu, takie po prostu na żarty, że coś porobił, żeby coś się działo. To będą na pewno w odcinkach ekstra, które będą się pojawiały właśnie, nie wiem, to będzie pokazywane w informacjach w poniedziałek. Czy raz na pewno w tygodniu powinien pojawić się taki ekstra odcinek, który będzie trwał niedługo, będzie trwał, będą czasami w przyspieszonym tempie i tam nie będę mówiła, tylko będzie muzyka i będą właśnie pokazywane rzeczy, jak buduję. I te odcinki to będą pokazywane, jak coś się zmienia, a że już w następnym odcinku na przykład może być to zmienione, żeby byliście o tym poinformowani. I tak mówiła, tak jak już mówiłam, nie codziennie będę Minecraft, tylko może czasami będą się pojawiały inne gry. I chociaż nazwa moja brzmi Ewe Gra PC, czyli Ewe Gra na komputerze w pewnym sensie, to także będę grała na telefonie, na iPadzie i na innych urządzeniach, żeby nie było jakiegoś tutaj cały czas tego samego. Żeby się najpierw uformować, to tak sądzę, że będą tylko Sims na razie pojawiały się oraz właśnie Minecraft. I bardzo prosiłam, żeby nie było na tym kanale żadnych, znaczy nie było komentarzy z hejtami, bo niektórzy się tym przejmują, ale ja się akurat tym nie przejmuję, tylko po prostu nie lubię hejtów. Jak ja nie hejtuję, to proszę, żeby nikt mnie nie hejtował. Tylko moje zdanie, jak ja to robię. Nie wszyscy uważają tak samo, oczywiście, że niektórzy youtuberzy sądzą całkiem inaczej, że na przykład powinno się zacząć nie od ogródka, tylko od jaskini albo coś innego, ale po prostu to jest mój kanał i ja tutaj, w takim sensie, jak to nazwać, rządzę. Tak.
Teraz mi zabrakło słów, nie wiem co powiedzieć jeszcze tutaj. Budujemy domek, oby się nie ściemniło, bo jak mi się ściemni, to będzie ciężko. Jeszcze bym chciała znaleźć owce, żeby móc zbudować łóżko. I na pewno nie będę używała rzeczy, to znaczy w sensie jak właśnie na przykład coś mi się takiego skończy, to nie będę starała się, też nie będę starała się, w ogóle nie powinnam robić takiego czegoś, że po prostu sobie wezmę z... wyciągnę, bo tutaj po boku jest takie coś, że można po prostu znaleźć, już ma. Nie, takiego czegoś na pewno nie będzie. Możecie mi zaufać, że ja będę starała się, nie starała, tylko będę musiała brać rzeczy, które mam. I po prostu tak już musi być, bo ja nie lubię, sama nie lubię, kiedy youtuberzy, którzy grają, po prostu biorą rzeczy na przykład i także nie informują innych, po prostu oszukują. Ja takiego czegoś nie toleruję, a więc ja takiego czegoś nie będę robiła. Oczywiście każdy gra jak chce, tak jak już mówiłam, więc ja też tego nie komentuję, mi się po prostu tak nie podoba. Jak wam się nie podoba, to nie musicie tego oglądać. Tak. Coś mi się tutaj wyłączyło. O, widać, że już głodnieję. Tylko sobie teraz tak myślę, żeby pamiętam, gdzie ja mam ten domek. Ale dobrze, że mam mapę, to wszystko widzę. Jest takie coś, że jak zginiemy, to nie będę powracała do poprzedniego życia, tylko będę musiała wszystko od nowa budować, robić, bo to jest właśnie takie jedno z tych rzeczy, co ja mówiłam, że nie będę robiła. O, jabłuszko. Zjemy sobie. Tak. I przepraszam, że może troszeczkę dziwnie mówiłam, bo mam katar teraz. Ale staram się mówić normalnie. Och, coś tak czuję, że będzie domek jednak kolorowy. Chociaż czego by bardzo nie chciałam, ale żeby nam tutaj potwory nie powchodziły do tego domu. Tak, nie starczy mi, ja już tam nie pójdę, bo się boję teraz. Troszeczkę niezbyt fajnie nas wyłożyło, chociaż mamy blisko plaży. Nie, no trudno się mówi, czasami trzeba zrobić tak. Może właśnie zrobię ten odcinek ekstra jutro. Albo dzisiaj właśnie jeszcze ten odcinek ekstra się pojawi, żeby mogłam to zmienić w przyspieszonym tempie, tak jak sądziłam, nie starczyło mi. Sobie wezmę stąd.
Tak, i dla utrudnienia mam tutaj takie coś, co jest poziom trudności łatwy i ustawimy dzisiaj na normalny, a więc żeby nie było za łatwo, to będziemy mieli na normalnym. Fajnie, tutaj mamy kolorowy. Jeżeli mi się film zacina, o czym myślę, że tylko nie zacinał, to bardzo, ale to bardzo przepraszam, po prostu na razie nie jestem jakąś profesjonalną youtuberką. I tutaj w dodatku gdzieś ściągnęło się światło, a więc muszę włączyć lampkę. A więc zaraz, zaraz powrócę. Tak, jestem. Tak, jestem już z powrotem. Wiem, że w tym czasie zapomniałam nacisnąć pauzę. Więc zaczęliśmy pauzę. Ale chyba raczej do mnie nie doskoczą, przynajmniej o tym myślę, jeśli nie doskoczą, to nie nastąpią. A jak ci z bronią co strzelają, to będzie mój problem, bo nie mamy łóżka. I miałam jeszcze na początek powiedzieć, co zapomniałam, że zostało nam 7 minut, chociaż nie minęło te 5 minut. To znaczy to już minęło? Nie, nie minęło. Proszę. Minęło, już 10 minut minęło. Zostało nam teraz już chyba 6. Za dużo gadam. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, tylko właśnie umila, jak oglądacie. Chociaż mój głos nie jest najcudowniejszy. Tak. Co mnie denerwuje, że żeby zrobić łóżko, to potrzebujemy wełny. A ja nigdzie w okolicy owiec nie widzę. Czyli w odcinku ekstra. Tak sądzę, że będę szukała owiec. I muszę zrobić sobie tutaj w pewien sposób dzień, czyli muszę spać. Ale jak zrobić to, żeby spać? Nie mam zielonego pojęcia. Bez łóżka. Jak mówiłam, nie będę używała żadnych komend, ani nic w tym stylu, więc po prostu zaczniemy pracować nad jaskinią, ponieważ zostało nam dużo czasu. Nie wiem, jak to będzie wygląda, jeżeli wszystko naraz robię, ale po prostu, żeby nie marnować tego czasu. Tak, jeszcze chciałam zrobić szklany dach, jak jutro pójdę po piasek. Tak.
Tutaj chciałam zrobić jakiś szklany dach. Na razie zostawię go pustego, bo chyba pająk mi nie wejdzie. A jak wejdzie, to postaram się go zabić. A tak, jeszcze jedną rzecz mogę zrobić. Tutaj sobie broń już zrobię, tylko najpierw trzeba zrobić skrzynię. Użyję tych klocków. Ja tych żółtych, pomarańczowych nie lubię. Nie podobają mi się po prostu pomarańczowe drewno. Patyki. Raz, dwa, trzy. Sobie to zrobimy. Raz, dwa. Tutaj to. Tu troszeczkę patyków potrzebuję. Tutaj i tutaj zrobimy sobie teraz miecz. Chyba zrobię nam rzeczy, co wystarczy. A przy okazji nam się jakieś tutaj osiągnięcia odblokowały. To, nie, to. No, tutaj mamy, możecie jeszcze powiedzieć, możecie wybrać jeszcze opcję do ataku, którą chyba nam zrobię koniec. Ale słońce, nie słońce, tylko słońce tutaj poświeciło. Tak. Łopatę jeszcze miałam zrobić. Zostało zaledwie 3 minuty odcinka. Mam nadzieję, że zdążę tutaj jeszcze coś zrobić. Czy ja pamiętam, jak się robi łopatę? Siekiera mamy. A łopatę to nie pamiętam. O jest, no tak. To jest proste. Ogólnie w Minecrafcie nigdy nie robię łopaty, ale żeby było troszeczkę bardziej profesjonalnie. Nie chcę się zakopać za głęboko. Po prostu będziemy tym wracali do góry później. No, najlepiej by było, gdyby znaleźliśmy już węgiel, bo z węgla możemy zrobić pochodnie. Ale tutaj nigdzie nie widzę węgla. Jeżeli nie widzicie nic, to przepraszam, ale naprawdę to już jest ciemno, ja sama nic prawie nie widzę. Tak, teraz ogólnie już nic nie widzę. Więc się nie zdziwię, jeżeli nic nie widzicie. A co to jest? O, już myślałam, że to jest ryba czy coś. Dobra, wracam do góry. Nie wrócimy na razie.
Już prawie 5 minut. Dzisiaj nic ogólnie prawie w tym odcinku nie zrobiliśmy oprócz zbudowania domku, z czego jestem dumna, bo zdążyliśmy. A przyznam się, że to jest już drugi raz, kiedy filmuję, tylko że poprzedni nie włączyłam nagrywania. I to jest takie normalne ze mną, że czasami nie będę włączała nagrywania przez przypadek i będę musiała wszystko od nowa nagrywać. A dochodzi 6. minuta. Chyba już nic nie zrobimy. Oprócz tego, że możemy jeszcze tutaj spróbować, czy my tutaj mamy. Tak, mamy to. I możemy zrobić piec. I to będzie ostatnia rzecz chyba, którą zrobiłem w tym odcinku, na którą nam starczy czasu. Tutaj piec. Stawiamy piec. Dobra, jeszcze zrobimy te drzwi, póki mamy czas na szybkiego. Ale drzwi wstawimy już w następnym odcinku, bo nie mamy teraz czasu. To tak, przemyślałam to i robi się dzień. A więc nie będzie odcinku ekstra. Ten dach mi się ogólnie podoba, taki innego koloru. A więc tak, już mamy 40, 50 sekund, 6,50 sekund, a więc żegnam się z wami, do zobaczenia jutro. Mua.